Jesteśmy w takiej bogatszej dzielnicy Londynu. Przed wami Holland Park, czyli bardzo piękny park z różnymi roślinami i właśnie czekamy na naszego lokalsa, na Klaudię, która powinna być tutaj. O, właśnie już idzie, nie?
Claudia, nice to meet you.
Hello, nice to meet you.
Hi.
Nice to meet you, Claudia. I'm Peter.
Yes, no.
Jest bardzo spokojnie, polecamy tu przyjść. Dużo często przychodzi bardzo dużo celebrytów. Nie dziwię im się, bo jest tutaj zupełnie inny klimat, jest bardzo spokojnie. No właśnie.